Siema, witam was w dzisiejszym odcinku, a jak wiecie po samym tytule, w dzisiejszym odcinku film się kończy, gdy znajdę złoty item, więc trzymajcie kciuki, żeby ten film trwał jak najdłużej. A na początek zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wbijajcie na Discorda i napiszcie swój nick z gry w komentarzu, aby wygrać 200 fałdolcy. No i może wygracie akurat to wy 200 fałdolcy, także jeśli spodobał ci się taki film, to pamiętaj o zasubskrybowaniu i o zostawieniu łapki w górę. I w ogóle chciałem powiedzieć, że lecimy po 3000 do końca tego miesiąca subików. No i mam nadzieję, że to się uda, bo jesteśmy tego blisko. I co? No na razie poleciałem sobie na tą zniszczoną bazę UR. Nie wiem w sumie czy tu... O, ty, nowa broń, nowa broń, przetestujmy. Co to za dźwięk? Patrzcie. Ale dziwny, taki jakiś, no nie fajny, 24 obrażenia zadaje niby. Ale dziwna akcja. Patrzcie, co znalazłem. Czyli to widzicie? Jeśli otworzę tą skrzynkę i wyleci złoty item, to od razu film się kończy, więc pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem i na Discorda! O, to jednak niebieskie. Unloko no. Co jest? Czemu mam chłopa? Ej, co jest? Ej, chciałem coś do was powiedzieć. Czemu mam chłopa w aucie? Ej, ziomek, co ty tu robisz, stary? Co jest grane? Halo? Halo, teaming, halo! O, dobra, wyszedł, dzięki, stary. <laughs> Jeszcze mnie Epic zbanowało za teaming, co jest? Halo? Ale chłop w ogóle. Kiedy on skoczy do mojego auta? Ty, a może on siedział od początku gry w tym aucie? Ej, w sumie jakbyśmy chcieli, to już możemy teraz zakończyć odcinek. Czy to zrobić? No nie wiem, nie wiem. Bo możemy zostawić ten odcinek w sumie i zrobić sobie złoty item. No i będziemy już w sumie mieli koniec odcinka, nie? Więc nie jest to zły pomysł, żeby ten film trwał jak najkrócej. Także pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, wbiciu na Discorda, a w komentarzu napiszę wam, czy wygrałem tą grę, czy nie. Siema!